W końcu dobra wiadomość. Będą podwyżki dla pracowników samorządowych w naszym mieście. Chodzi o blisko 3100 osób z Urzędu Miasta, MOPS-u, OSiR-u, ZDZIT-u, MOK-u, BWA, Planetarium i Obserwatorium, Teatru Lalek czy Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Nasi urzędnicy, nasi pracownicy, wszyscy pracownicy jednostek budżetowych i tutaj chciałbym również powiedzieć, że pracownicy administracyjni, techniczni całej oświaty edukacyjnej, opieki wychowawczej również objęte będą tymi podwyżkami. Oprócz nauczycieli, którzy mają inną pulę i również oczywiście te podwyżki zapowiedziane przez rząd otrzymają od 30 do 33%.
Tak zadeklarował kończący już swoją kadencję prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz po tym, jak miasto otrzymało dodatkowe środki z budżetu państwa.
Rząd zdecydował, że w sumie, jeśli chodzi o kraj, 3 miliardy złotych samorządy dodatkowo dostaną. My co prawda oczywiście chcieliśmy więcej i na to oczekujemy, że dochody własne, które zabrał nam PiS, zostaną nam zwrócone, ale z tej kwoty 3 miliardów Olsztyn dostał 15 milionów 167 tysięcy złotych i to przeznaczymy na podwyżki dla naszych pracowników w mieście. Dołożymy do tego jeszcze około 6 milionów, bo żeśmy przekalkulowali, jakie kwoty na to moglibyśmy przeznaczyć.
Prezydent poinformował, że podwyżka wyniesie 400 zł na etat plus wysługa lat, a więc w sumie około 470 zł brutto. Osoby, które pełnią funkcje kierownicze, otrzymają 600 zł plus wysługę lat, co w sumie da około 700 zł podwyżki na etat brutto.
Do końca kwietnia oczywiście te pieniążki będą wypłacone. Na sesji Rady Miasta 19 kwietnia one będą przedstawione radnym. Jestem przekonany, że radni poprą moją propozycję, a jednocześnie będzie to z wyrównaniem od 1 stycznia tego roku 2024.
Wójtowie, burmistrzowie i prezydenci miast cały czas podkreślają, że finanse samorządów muszą być uzdrowione. Za poprzedniej władzy Senat proponował na wniosek samorządowców, by podwyższyć udziały w podatku dochodowym od osób fizycznych w przypadku Olsztyna jako miasta na prawach powiatu z 50% do 70%.
Bo to nam by na pewno wyrównało te ubytki związane z Polskim Ładem, gdzie w latach 2019-2023, a więc przez 5 lat praktycznie odebrano nam przeszło 330 milionów złotych w ramach tego podatku. Oddano około 150, a więc wyszliśmy z bilansem minus 180 milionów złotych.
Prezydent liczy na to, że nowy rząd weźmie pod uwagę środowisko samorządowe i tak jak zapowiedział, że sfera publiczna otrzyma 20% podwyżki, tak również zwiększy dochody własne dla samorządów, które będą mogły dorównać do takich podwyżek płacy zasadniczej dla swoich pracowników.